Czy jesteście ciekawi, jak zwiedzać wszechświat bez wstawania z łóżka? Odkryjmy razem tajemnice podróży astralnych. Podróż astralna, znana też jako doświadczenie poza ciałem, to stan, w którym według niektórych dusza opuszcza ciało i podróżuje w różne miejsca. To trochę jak sen, ale czujesz się, jakbyś nie spał. Niektórzy twierdzą, że potrafią odwiedzać odległe krainy, a nawet inne wymiary. Naukowcy wciąż nie mają jednoznacznej odpowiedzi na to zjawisko. Teorie wahają się od bujnej wyobraźni, aż po zmienione stany świadomości. Niezależnie od tego, czy jesteś sceptykiem, czy wierzysz w takie rzeczy, sama idea, że nasz umysł może wędrować tak swobodnie, jest fascynująca, prawda? Więc następnym razem, kiedy będziecie odpływać w sen, kto wie, dokąd powędruje wasz duch. Może na Księżyc albo na szczyt Pałacu Kultury i Nauki? Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału Świat Ciekawostek z dzwoneczkiem i zalajkować filmu. A jeśli chcesz dołączyć do mojej grupy, naciśnij na link w opisie.